Siemano, z tej strony MaksymEssa i <clears throat> jak zginę, to zmieniam grę. Jest z nami Lękowa, dobra. O, wchodzę w ten laser, nie no nie. Dobra, ale żeby nie było tak łatwo, mamy wysokie. Ej, to dodali, bo kiedyś jak grałem, to nie było takiego czegoś, ale żeby nie było tak łatwo, to gramy z zaklęciami, bo może będziemy ślepi i... Ale wtedy będzie taka zasada, że nie możemy się zatrzymać. <clears throat> A więc dobra. Ui, co nam się teraz... Randomowy brainrot. O no, mi się ciężej chodzi. Trochę. A. Dobra. A, spadłem! Nie! Dobra, widzowie. <clears throat> Zginęliśmy, więc gramy w inną grę, tylko ostatnio jak zginąłem, to trochę za późno zrobiłem cięcie. O, jakaś Lili wygrała. O, dobra. Głosuję na tryb. Jazda na deskorolkach.
Będzie jazda.
Jej! Ale jestem zablokowany. Ej, ej, a, co się dzieje u mnie? Dobra. Usiadłem. Czemu tamte trzy osoby się nie ruszają? No please. Chodźcie. Dobra, odpadli, haha. A my nie możemy odpaść. Bo jak odpadniemy, to zmieni nam się gra. Dobra, a! A! Nie! A, dobra. Ej, to było idealnie krzeseł. Dla każdego. Każdy przetrwał. O, o. A! A! Dobra, dam ci. O nie! Dobra, widzowie, jesteśmy teraz w Minecrafcie i nie możemy używać żadnych itemów i nie możemy biegać, możemy po prostu chodzić i Lękowa nas musi pokonać. A! Ona idzie tu. Ona idzie tu. Ona idzie tu. Nie. Ona wyszła z domku. A! Nie! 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 My musimy też uważać. O! Nie! Au! Au! Ej, gdzie to jest przy... Aha.
Dobra, widzowie, jesteśmy w grze, gdzie musimy grać tunele i tutaj jest nie na niebieskim noszenie mokrego swetra przez cały dzień, noszenie mokrych jeansów. Jeans albo swetra w sumie. Albo, dobra, nie wiem, dam swetra. Ej, co? Ej, ja myślałem, że to będzie dobre. Dobra, tutaj trzeba przyjść. Nie tam. Ło, ale możemy też od tego zginąć. Którą wolisz? Mieć szefa, szefa. Dobra, wiedziałem, że przeżyję. Aha. Tu jesteś. Dobra. Ui. Który byłby lepszy? Co tu pisze? Maszyna do teleportacji? Wehikuł czasu? Wehikuł czasu chyba. Nie, widzowie, ja zaraz zginę. Uciekam. Uciekam, uciekam, nie. Proszę nie, proszę nie, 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 nie mogę się ruszyć. O no. Skaczę. No i zginąłem. Tak, widzowie, teraz gramy. Ej, tu mam wszystkie bronie normalnie. Teraz gramy w Rivals. Jest. I jak coś, to gramy 2 na 1. I ogólnie mam wszystkie bronie. I oni chyba też mają wszystkie, nie wiem, bo taki dziwny tryb jest. Bo normalnie. Ej, tutaj są inne kolory. Czekaj, napiszę do nich. Ej, wy też macie wszystkie bronie? Spytam się. Tak, dobra. Aha, czy jak się na privie. Ała! Mnie dwóch obijają! A, ja się muszę uleczyć! O, widzowie, ja zaraz zginę. Dobra, się trochę podleczyłem, ale więcej już nie będę mógł niestety. Yes! Dobra. Ała! Auć! Ja nie mogę z tej broni atakować. I co jest? Aha, bo to jest teleporter! Ała! Dobra, udało mi się, widzowie. <clears throat> Pierwsza rundeczka. A, przełączy broń. Dajmy sobie Minigun.
To. To i może bez tego, żeby było trudniej, więc dajmy zamrożenie i rej. Czemu on napisał ok, nic się nie stało. Ej, ty też wziąłeś miniguna! Dobra, ciebie zamroziłem. O nie, więcej nie mogę. Ten minigun też nie jest jakiś najlepszy, ale jest dobry. Uiii! O! Dobra, weźmy to, weźmy. O, dobra! I dobrze, widzowie, gramy. U! O nie? O no! Ja mam tutaj 211 czałów. Czałów. Ała! Auć! Dobra. Uuu, dobra, udało się. Dobra, teraz weźmy bronię nie takie pay to win. Bo żeby było trudniej. Weźmy to. Weźmy kolce. To i to. Dobra. Oni chyba zrobili tak specjalnie. O! Atakuje snajper. Snajper atakuje. Auć. Auć. O nie. Zginę! A! Nie! Ja mam 2 HP. Ja mam 2 HP. Ja mam 2 HP. Oni mnie zaraz dobiją. Nie! Dobra, widzowie, ogólnie teraz gramy w taką grę, że wybieramy cukierki. I nie możesz do mnie patrzeć, jak wybieram. Co? Nie, dobra. Ja już mam wybranego. O. Tego wezmę. Bezpieczny plus 5 dolców. Teraz ty. U. Dobrze. Teraz ja biorę losowego. I o. Teraz ty. O, ale szybko. A biorę 15. I... Dobra, myślę, że już zginąłem, że tak długo. Dobra, teraz ty. Którego weźmiesz? A, wybierz. Już. Już? O, już. Dobra. W końcu.
Jak widzowie ta gra się skończy, to kończy się odcinek. O, ej, byłem chyba blisko twojego. <laughs> Jak powiedziałeś. Dobra. Szybciej. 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 Proszę, szybciej. Aha, to się przypadek może albo za długo czekałaś. Ej, mało już ich jest. A, czekam, kiedy Lenkowa weźmie. Tylko mam nadzieję, że trochę szybciej będzie wrać, bo ogólnie będę chciał... Chcę... Nie wiem, czy jak to skończę nagrywać ten klip, to czy będzie idealnie 15 minut, czy będzie dłużej, bo tak to bym mógł nagrywać po 20 minut, ale nie wiem, czemu nie mogę zrobić weryfikacji, że jak podaję swój numer telefonu albo parę innych, ale nie losowych, tylko takich, co znam, to nie mogę normalnie. Może to można na 500 subów dopiero. Dobra. Dobra, ty masz pewnie tego. <laughs> Co? Dobra, mało zostało. Nie bardzo mało. I... Dobra. <laughs> Ale szybko. I dobra, ciekawe, kto zginie. A tak zostaną tylko dwa cukierki. Co? Nie, widzowie, zginąłem. Oh no. Jeszcze był napis LOL. Dobra, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.